Ale jest zimna.
Siema wszystkim. Dzisiaj postanowiłem zaprosić chłopaków do mnie, do Gryzka Mazowieckiego. Mamy 40 stopni w cieniu, więc trzeba się lekko schłodzić, więc zaprosiłem ich na kąpiel leczniczą, zdrowotną i tak dalej. KN, Radek Słodkiewicz, Krzysztof Piekarz zapraszają Was do oglądania. A więc w pogoni za modą też będziemy morsowali, bo podobno to zbliża ludzi. Ale nie, na serio. Po pierwsze to tak, morsowanie to nie jest żadna nowość. To jest od lat w sportach zawodowych. Zawodnicy, lekkoatleci, sztuk walki itp. Po treningu wchodzili do bali z zimną wodą. Więc nie ma w tym nic nowego, nie jest to wymysł tych czasów. Ale do rzeczy. Tak czy inaczej trzeba się zajebiście rozgrzać. Podkręcić ciepłoty. My tutaj sobie parę minut poskaczemy. Radek KN. KN pierwszy raz jest dziewicą w morsowaniu. Ja z Radkiem już tam kilka razy morsowaliśmy, więc co? Dobra rozgrzewka. Ja preferuję bieg bokserski. Fajnie, góra, dół. Rozgrzewamy jakieś tam pompki, przysiady w tak zwanym międzyczasie. 5-7 minut. Wbijamy się do wody. Zanurzymy się po szyję. Wszystkie kończyny wsadzimy, że tak powiem, do wody. 2 minuty posiedzimy i to wszystko, bo to nie jest, że tak powiem, sposób do bicia rekordów, tylko po prostu mamy fajną tutaj termiczną stymulację. Nie no, co ja gadam, już się zmęczyłem. Nieistotne.
Pijamy, pijamy,
Krew odpłynie na pewno w pierwszej fazie, więc nie będzie na co patrzeć.
pijamy.
Natomiast potem będzie eksplozja hormonów szczęścia, ukrwienie i dobre samopoczucie, więc zapraszamy.
Taka prawda. Chodźcie. Radku. O kurde, gdzie mój penis?
Chłopaki na hardkorze troszeczkę weszli, ale dobrze, żyjemy.
I dobrze było. Ale zobacz, aż się ten... Krew ci leci, zaciąłeś się.
To co, ja miałem dziewiczy rejs z morsowaniem. Pierwszy raz, ale tutaj
Ale dziewiczy, ale to ja krew przelałem pierwszą.
<laughs> chylę czoła za ten skok, bo masakra, prawdziwy dzik, to
Dzik, dzik po prostu.
Słuchajcie, oglądaliście pewnie ten film Dzik wszystkich dzików, najszerszy z najszerszych i w ogóle.
jest bohater.
No to musiałem im pokazać, jak to się morsuje.
Jak to jest tak, ale pięknie.
Przypatrzcie się tylko, jak oni wchodzą, jak takie dziewice do tej wody. A widać, że ja tutaj, wiecie,
<laughs> A to samiec alfa,
Ja jestem delikatny.
<laughs>
<laughs> ewidentnie. Nie, no, ciekawe przeżycie. To jest fajne, że jak się wychodzi z tej wody, to jest ciepło przez dosyć długi czas.
Ja tylko wtrącę, że jak kawę pijesz, to tak powiem.
Aha, okej, <laughs>
no. Nie no, generalnie ja mam takie wrażenie, że po prostu pamiętajcie, że jak wchodzicie morsować, to najpierw sobie wybijcie przerębel, żebyście głową nie wybijajcie tego przerębla, <laughs> tak jak ja.
Oczywiście. <laughs> Żeby... Ale nie. Szacun.
Tam parę lat temu morsowałem, chyba 2 lata temu morsowałem ostatni raz, ale codziennie, to jest sekret mojej zajebistej formy i długowieczności i młodości, codziennie biorę lodowaty prysznic. Dzień dnia, każdego jednego dnia.
Czyli już wiecie, dlaczego Krzychu wygląda jak wygląda.
Więc nie zrobiło to na mnie większego wrażenia, aczkolwiek <laughs> uważam, że to jest spoko, spoko sprawa, mimo że to jest takie popularne, ludzie się z tego śmieją, jest sporo memów, tak jak morsowanko, teraz w modzie, ale każda aktywność w tych czasach ciężkich, pandemii i tak dalej jest fajna, więc każda możliwość wyjścia do ludzi też jest fajna, spotkania się z kimś i zorganizowania tego, więc śmiejemy się między wierszami, ale fajnie, że coś się dzieje i polecamy.
I długowieczności.
No więc tak jak chłopaki dzisiaj przyjechali, no i co? Nie chciało nam się pewnie na początku wejść do tej zimnej wody, ale fajnie spotkaliśmy się, siedzimy teraz, śmiejemy się, mimo że Radek małe
Ciekawe przeżycie, naprawdę.
No i
Jest poobijany, pocięty.
tam kontuzję odniósł. I tak jest spoko.
adrenalina była i tak dalej, także warto chociaż dla tego przeżycia, nie?
Tak.
Bo
Dokładnie.
Nie, fajne.
jednak jak się wchodzi w tą wodę, <laughs> powiem wam szczerze, to wrażenie jest, nie każdy...
<laughs> Tak. Ale wszystko siedzi w głowie chyba, nie? Żeby trzeba chodzić i tyle.
Nie no, nie ma co się tam zastanawiać.
Właśnie tutaj brać przykład i chuj.
Ja to mówię, zawsze trzeba iść na 100% bez wymówek, nie tam jakiś tam kroczek po kroczku, wiecie.
Jak zwał, tak zwał.
Jak my.
Ale każda aktywność, jaka by ona nie była, jest spoko, jest w cenie, więc każda możliwość, że tak powiem, poprawienia swojego stanu zdrowia, bo to ma, powiedzmy, na celu.
Mi tak to poprawiło stan zdrowia, że zobaczcie. Uj, normalnie.
Przepraszam.
Od razu lepiej, no, od razu lepiej.
O Jezu.
W każdym bądź razie mały tip dla panów, jak wracasz po morsowaniu, to jesteś taki ukrwiony wszędzie, więc po prostu, no, małżonka, dziewczyna, kochanka, tudzież dziewczyna dziewczyny na przykład może być zadowolona, no. <laughs>
Po ukrwieniu. Jak już wróci krążenie.
<laughs> Ale szybko wraca, szybko wraca. Niebieskie tabletki niepotrzebne. To taki tam tip dla panów, nie wiem.
Mamy taki mały challenge, a mianowicie turniej w UFC na Playaku. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście jestem fanem gier komputerowych, chociaż ostatnio mniej troszeczkę gram, ale bardzo lubię, więc zaprosiłem chłopaków na taki mały turniej.
Dalej, dalej stąd, kurwa, jak się...
Zobaczymy kto wygra, więc zapraszamy do oglądania.
Jeszcze nie zasłaniaj nam tutaj, kurde.
Ale fajnie widać, co?
Czym się skacze?
To się nie skacze raczej.
<laughs> No kurwa, rozbijaj go, kurwa.
Nie no, trzeba by zgłębić to.
Ale pojebane.
To dwa naraz trzeba by... Samouczek grapplingu.
Kurwa. No dawaj.
Dwa to jest który?
Ja pierdolę, ale mnie kurwi.
Ja. Kurwa, już się kurwa nauczyłem w końcu.
Radek przez Mediamarkt jedziesz dzisiaj.
Poczekaj, bo ja leżę. Kurwa.
Radek przez Mediamarkt.
Ja.
Ale patrz to, yeah.
Taka bomba.
O.
Ale jak go tam... Zobacz na ten. Patrz.
No powiem wam, że fajna gra.
Radek wygrał, co widać po mojej twarzy. Rozjebana strasznie.
Ja też tu troszeczkę mam tam siniaczka, ale...
<laughs> Ale jeden wszedł, jeden wszedł, jeden wszedł, więc <laughs> gratulacje. Zwycięzcy. To kto teraz? Radek z Krzyśkiem.
Ale ogólnie wam powiem, że rewelacyjna gra, no.
<laughs>
Ja kurde straciłem 40 lat życia, nie grałem w te gry, ale od dzisiaj to się zmieni.
To co? Kto teraz?
Teraz waga ciężka, więc dzieci idą do domu, a mężczyźni będą się bawić.
Ja będę kibicował.
Dobrze.
A mogę chociaż tutaj patrzeć chwilę?
<laughs> Chuj.
I to z kim ja teraz walczę, bo już...
No właśnie chyba wychodzi na to, że tak nie wiem jak się zmienia te postacie za bardzo.
Już teraz muszę pozostać tym jednym, tym samym gościem, nie?
Będziesz Conorem. Nie bądź taki Conor McGregor, kurwa.
Radek nie myśli taki Conor.
A mamy gdzieś tu jakiś... Gdzie nam życia brakuje, czy nie?
O kurwa, o kurwa.
Kurde, powiedział, że ty oszukujesz, nie no.
Widać, że Krzysiek w Tibie gra cały czas.
Ja ostro trenuję. Ja ostro trenuję na żywo, ale L2.
Złotkowski, trener Złotkowski cię tam dobrze, kurde, szkoli.
O! Tak. Młotkami mówi, lej młotkami, lej.
Radek, Radek Conor, kurde.
Kurde! Nie wiem, coś ty jesteś jakieś oszustwo, co za R, co, gdzie jest te R?
Jej. Zabił go.
A, no kurde.
Zabił Radka.
No cóż.
A cóż, no.
Szybki.
Muszę jeszcze potrenować, no.
Z okazji, że wygrałem turniej w UFC,
Ale jaki szybki turniej, no brawa dla zwycięzców.
to teraz pstryknę palcami, tak i chłopaki znikają, tak?
No i to tak, połowa ludzkości zniknęła, akurat padło na Radka i kaena, ale ja zostałem, więc będę ciągle prowadził ten kanał. Pozdrawiam Was serdecznie. Mamy kolejny challenge tutaj wymyślony, a mianowicie challenge w jedzeniu kanapek drwala z Radkiem i Dawidem, choć Dawid coś nie chce tu się z nami zbratać w tym challenge'u, więc czekamy na Was odzew. Tymczasem co? Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, dzwoneczkowania. Pozdrawiam Was już sam. Wszystkiego dobrego, Krzysztof Piekarz.